Dostaniesz takiego buta w pysk, kurwa, że nawet trepanacja czaszki, kurwa, ci nie pomoże.
Nakowi na treningu? Buta w pysk. <laughs> Buta to ci mogę odbić na czole, wiesz, przed napluciem.
Ta, no to zapraszam, kurwa, śmieciu jebany.
Spoko, mogę przyjechać. Mogę przyjechać jutro, pojutrze kiedy? 16 będę w studio, zapraszam.
Dobrze, kurwa.
A Natan.
16 przyjedź, zapraszam, będę w studio.
Dobra, idź wpierdalaj grysik, bo ci jeszcze mleko spod nosa kapie, ty śmieciu jebany, kurwa.
Przyjedź 16. Skoro jesteś taki, kurwa, odważny, 16 tutaj przyjedź. Przyjedź 16.
Dobra.
16 widzimy się w studio.
Dobra, no już, no dobra, kurwa, weź go Dal, kurwa, ja
A ja będę, kurwa, z odstawą policjantów, wiesz, żeby tylko patrzyli, co robisz.
A Natan i...
pierdolę, no.
A co, nie lubisz policji, Piotrek?
To jest...
Nie lubisz policji? Odpowiedz na pytanie.
Że co?
Lubisz policję, Piotrek, czy nie? To jest moje pytanie.
Nie, nie mam nic do policjantów. Jak są w porządku wobec mnie, dlaczego mam, kurwa, być jakoś nie w porządku wobec nich?
Bardzo dobrze. Za to szanuję. Za to szanuję. Widzisz, to jest jedyna rzecz, za którą się szanuję. A za resztę rzeczy napluję ci do twarzy po prostu. Tak samo jak robi to Pasternak.
No to kurwa zapraszam. A ja ci się zesram, kurwa, na mordę. I będziesz to wpierdalał.
Akurat gówno to ty, kurwa, żarłeś na Wilanowie, wiesz, kiedy ci kazali.
I będziesz mieszał, kurwa, bigos z łokciami, śmieciu jebany.
Gówno to żarłeś na Wilanowie, kiedy ci kazali.
Da, ty kurwa jesz codziennie gówno.
Jak trener Mirek powiedział,